Rosja w poniedziałek ogłosiła zawieszenie broni w wojnie na Ukrainie od północy z 7 na 8 maja do północy z 10 na 11 maja. Kreml napisał w oświadczeniu, że termin rozejmu jest związany z 80. rocznicą pokonania hitlerowskich Niemiec w II wojnie światowej.
Ветеранам боевых действий.
Zwycięstwo nad nazistami jest w Rosji obchodzone 9 maja.
Знаю то, что безусловным приоритетом для вас остается обеспечение задач специальной военной операции, поддержка оборонной промышленности, армии, флота.
Dodano w komunikacie opublikowanym na stronie Kremla, że w przypadku naruszenia rozejmu przez Ukrainę siły zbrojne Rosji udzielą adekwatnej i skutecznej odpowiedzi. Wcześniej w poniedziałek szef rosyjskiego MSZ Sergiej Ławrow powiedział w wywiadzie, że stanowisko Rosji, jeśli chodzi o zakończenie
Спасибо.
Well, I think they're closer to general than they've been any time in the last 3 years, but it's still not there.
konfliktu w Ukrainie, się nie zmieniło. Dodał, że imperatywem jest, by Krym i pozostałe tereny Ukrainy kontrolowane przez Rosję zostały uznane za
And as I said, and he has said, and others have said, he's done an extraordinary
Action on banking, potential action on the oil and gas sector.
rosyjskie przez społeczność międzynarodową. W odpowiedzi na ogłoszenie Rosji o rozejmie Kijów zaproponował, by zawiesić broń na 30 dni.
He's determined to use both carrots and sticks to get both sides to the table, indirect talks, talking about those items that.
To jednak nie pierwsze zawieszenie broni w ostatnim czasie.
Своей гражданской профессиональной ответственности,
19 kwietnia Władimir Putin ogłosił rozejm wielkanocny, który miał obowiązywać przez 30 godzin.
государственности и
Moskwa i Kijów wzajemnie oskarżyły się o wielokrotne złamanie tego rozejmu.
развития страны.